Cześć, witajcie w najnowszym poradniku wędkarskich dylematów i bohaterami dzisiejszego odcinka są Kastking megajaws, multiplikator chińskiej produkcji oraz tajemnicze pudełko od Abu Garcia. Co więc będzie tematem tego poradnika? Otóż smarowanie multiplikatora. Smarowanie multiplikatora we własnym zakresie. Ten multiplikator coś tak jakoś mi dziwnie pracuje, on nie jest jakiś taki do końca płynny, jak się rzuca, to potrafi zachrobotać. No i tak naprawdę część osób twierdzi, że te chińskie multiplikatory zazwyczaj są suche w środku, tam bardzo mało smaru jest, albo jest źle położone, albo smar niskiej jakości i należałoby taki multiplikator zaraz po wyjęciu z pudełka rozkręcić, wszystko przesmarować, skręcić i wtedy cieszyć się jego płynną pracą. Jak to zrobić? No, trzeba zaopatrzyć się w smar, zmywacz i oliwkę. Czasami oliwka jest dodawana do multiplikatorów, akurat do tych chińskich nie. No to trzeba szukać. Ja wpadłem na fantastyczny produkt, który już niestety wybył ze sklepów, ale może pod wpływem tego filmu znowu się pojawi. W takim bardzo fajnym etui z logo Abu Garcia, jak piórniczek, z bardzo takiego fajnego, mięciutkiego materiału, taka gąbeczka, nie wiem co to jest, jak neopren, coś w tym stylu. Jest, kryje się w środku takie cudo. O. W skład tego zestawu wchodzi klucz dziesięć jedenaście, taka sprytna szczoteczka do wyczyszczenia wszystkich zakamarków, szmatka, żeby wytrzeć jakieś tam oliwki, brudy, odtłuszczacz, żeby zdjąć stary smar, sam smar, śrubokręt krzyżakowy i oliwka, która jeszcze ma taką sprytną końcówkę w formie igły, takiej cieniutkiej, gdzie macie wtedy bardzo prosty dostęp do wszystkich łożysk. Czyli wszystko, co potrzebujecie, żeby taki multiplikator rozkręcić, wyczyścić, nasmarować i mam nadzieję z sukcesem skręcić, żeby wszystko działało. Także zapraszam do poradnika wędkarskich dylematów, jak samemu w domowym zaciszu nasmarować multiplikator i przygotować go do zbliżającego się sezonu. Albo wyczyścić po skończonym sezonie. Także zapraszam. Zamierzam rozebrać i nasmarować ten multiplikator, który no nie za ładnie pracuje i zobaczymy, co tam w środku w tym multiplikatorze siedzi, że on tak jakoś nie za bardzo ładnie mi pracuje. Tak jakby jakiś luz tutaj był na tej osi, nie wiem co to jest. No, jestem ciekaw, co tam się w środku dzieje. Jedna uwaga przy rozbiórce multiplikatora. Pamiętajcie, zawsze przygotujcie sobie schemat tego multiplikatora, żebyście wiedzieli później, jak coś odkręcicie, która podkładka do czego. Jeśli schemat ten jest akurat bardzo wyraźny od Kastkinga, ale gdyby był niewyraźny, To warto też mieć przy sobie telefon i tym telefonem, jak rozbieracie multiplikator, to każdy etap fotografujcie. Po prostu fotografujcie. Zdejmujecie te wszystkie korbki, zdjęcie. Tam pod spodem są podkładki, róbcie zdjęcie, bo część podkładek jest założona w ten sposób i żebyście ich tak nie założyli, bo nie będą pracować odpowiednio. Także pamiętajcie, róbcie dokumentację fotograficzną lub nawet filmową. Potem można szybciutko cofnąć się w czasie i zobaczyć, co źle żeście zmontowali lub jak powinno to zostać zamontowane poprawnie. Także albo schemat, albo telefon i robimy zdjęcia podczas rozbiórki. W związku z tym, że sam multiplikator ma w środku wszystko tłuste, wszystko jest jednak trochę posmarowane, zawsze coś tam jednak z fabryki wyjdzie, to polecam Wam podłożenie sobie papierowego ręcznika. I ten papierowy ręcznik też będzie dla Was odpowiednim wskaźnikiem, co już wyjęliście z tego multiplikatora i w jakiej kolejności należy to z powrotem wkładać. Czyli zabieramy się, bierzemy z mojego super wypasionego zestawu śrubokręcik i zaczynamy rozbiórkę. Zaczynamy tutaj od korbki. Jeśli, tak jak tu, śrubokręt jest zbyt duży, akurat tu już pierwszy ząg. Jestem przygotowany, mam drugie narzędzie, bardziej precyzyjne. Odkręcamy tą śrubkę, zdejmujemy takie zabezpieczenie, odkręcamy tą główną śrubę, zdejmujemy rączkę i po kolei będziemy wszystko rozbierać, żeby się dostać do środka. Bęc. I odkładamy tą śrubkę tu. Tak, to jest nas, nasz pierwszy element, który żeśmy wykręcili, potem będziemy wszystko skręcać w odwrotnej kolejności. Zdejmujemy osłonkę, druga część i dochodzimy do tej śruby. Następnie odkręcamy śrubę. I teraz ważne, odkręcamy ją w prawo, nie w lewo. To jest lekka śruba. Ciach, ciach, ciach. I kładziemy jako kolejną, kolejną część z rozbiórki. Teraz sama rączka. I teraz właśnie to jest to, co mówiłem. Pierwsza część, tu jest podkładka i ta podkładka jest taka, że ona jest wypukła w ten sposób. I trzeba pamiętać, żeby właśnie w ten sposób ją nałożyć. I tu warto sobie zrobić, jak już zdejmujecie, warto sobie zrobić zdjęcie.
Mamy zrobione zdjęcie, więc wtedy już wiemy, jak to będzie potem się układało. Kolejny etap to zdjęcie hamulca tak zwanej gwiazdy. To jest ten hamulec walki. Też w prawą stronę. I tu przytrzymamy sobie szpulę kciukiem, dlatego nie zdejmujemy jeszcze szpuli. Po zdjęciu hamulca walki mamy tutaj tą całą ośkę w multiplikatorze. No i teraz pytanie, jak to wszystko roz-, jak to wszystko zdjąć. Znowu, znowu bierzecie sobie aparat i robicie zdjęcie. Dokładne zdjęcie, jak to wygląda. I mamy ośkę. Zdejmujemy teraz docisk szpuli, odkręcamy śruby. Trzeba uważać, bo te śruby są różnej długości. Czasami w niektórych multiplikatorach ta potrafi być dłuższa, ta krótsza i tak dalej. Także pamiętajcie, takie kładziemy na papierowym ręczniku, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest odpowiednia długość śruby. Niestety śrubokręt Abu Garcia się nie sprawdził, bo jest za gruby. Odkręcamy też tą śrubkę. W moim wypadku te wszystkie śrubki są jednakowej długości. Dodatkowo jeszcze tu są dwie śrubki i ta śrubka mała, która jest osłoną takiego otworu, w które wkłada się oliwkę czy smar, tak to producent wymyślił. Tu patrzymy tu. Odkręcamy jeszcze tą i tą. Śrubki w castingu są wszystkie jednakowej długości, więc się nie musimy martwić. Już mamy wszystko odkręcone i zobaczymy, jak to wygląda w środku. A, tu jeszcze jest jedna śruba. Widzicie? Jeszcze nie wszystko, jeszcze tu jest jedna śrubka. O, i ta śrubka jest najkrótsza. Ta jedna jest innej długości.
Już coś nam wypadło. Zaraz Wam pokażę co. Otwieramy. Tak to wygląda. Tak wygląda mechanizm. I jak widać, tego smaru w sumie tutaj w ogóle nie ma. Coś nam wypadło. Widzicie? Tu jest, tu jest jedna sprężynka, a tu nie ma drugiej sprężynki. Ta sprężynka mi wypadła. Idę zanurkować pod stół, żeby ją wyjąć. Po kolei teraz zdejmujemy dalej. Tu jest łożysko. Łożysko to jest to takie zwrotne. Ten antyrewers tutaj jest, tak? I tu jest taka tulejka w środku. I to trzeba tak zdjąć, żeby nie zepsuć. O. To idzie do środka. O. Odkładamy w kolejności, prawda? Teraz tutaj są te słynne nasze hamulce. Trzeba wiedzieć, widzicie, to jest z jednej strony wklęśnięte. I to tak nachodzi, więc odkładamy tak. Potem mamy karbonową tarczę. Też jest sucha, powinna być dosyć, powinna być troszeczkę zwilżona. Potem mamy kolejny element. Ząbkami idzie w dół. Tu są takie ząbki i to ma iść tymi ząbkami w dół. Odkładamy tak. Potem kolejny element, kolejny element i dochodzimy, mamy to wszystko rozebrane. Teraz zdejmujemy to koło. To jest to główne koło. Zobaczcie. Widzicie? Pod spodem tak to wygląda. I tutaj jest kolejne, o, kolejna karbonowa podkładka. Tak? I to już trzeba będzie wyczyścić, bo to już jest ble, brudne od spodu. Fu, fu ble. I mamy tutaj ten cały trzpień. Tak?
Teraz zdejmujemy to. Mamy piękny środeczek. To jest ten taki mechanizm, który przenosi tutaj ten ruch obrotowy korbki na ruch obrotowy szpuli. Jakie to jest brudne. Żeby był porządek, kładziemy tu. Te dwie sprężynki tu. No i mamy wszystko, zobaczcie.
I teraz zabieramy się za czyszczenie. Czyścimy wszystkie koła zębate, wszystkie elementy ubrudzone starym smarem. Należy to dobrze wyczyścić.
Jeszcze jedna rzecz, która mi się tutaj nie podoba, że to się tak gibie. Spróbujemy to odkręcić i zobaczymy, co tam w środku jest. No i tyle, zobaczcie, no, wszystko ładne, czyste.
Pora więc na oliwienie wszystkich łożysk, smarowanie kół zębatych i końcowe złożenie multiplikatora.
Wkładamy to z powrotem tu na miejsce. Wkręcamy śrubki w odwrotnej kolejności wszystko. Dzięki temu, że macie taką butelkę z takim ostrym zakończeniem, to łatwo jest naoliwić tam, gdzie normalnie byście nie dali radę dojść. No i składamy w odwrotnej kolejności. Należy pamiętać, że karbonowe podkładki powinny być lekko naoliwione, a te są takie dosyć suche, także ja je wszystkie też jedną kropelką ładnie naoliwię. Pamiętajcie, żeby odpowiednio założyć tą metalową podkładkę z takimi wyciętymi zębami, żeby sprzęgło zwalniające szpulę działało. Jak założycie na odwrót, nie będzie działało. Musi być piła jakby w kierunku obrotu korbki. Czyli jak trzymamy tak, korbkę kręcimy tak, to to musi odpuścić. No i teraz składamy. Podkładka, oliwka na podkładkę.
Nakładamy. Do tej pory wygląda to w ten sposób. Tak. To jest. Zaczynamy od tej, nakładając tu i potem ta, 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 ta. Tak, z powrotem wracamy w ten sposób. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta część, aż dojdziemy do końca. I to jest właśnie bardzo ważne, żeby sobie to jakoś ładnie ułożyć, żebyście potem wiedzieli, jak do tego wrócić. Oliwka. Jak nie pamiętacie, jaka kolejność, czy wypukłe, czy wklęsłe, widzicie? Macie zrobione zdjęcie i wiadomo, że wypukłym do góry. Po to to robicie. Wypukłym do góry. Zestaw łożysk. Też można dać tutaj oliwkę, kropeczkę, to łożysko.
Teraz nakładam na główne koło zębate smar, nie za duża ilość, potem palcem to wyrównam i także na inne koła zębate nakładam troszeczkę tego smaru. On się ładnie rozprowadzi podczas kręcenia i będzie nowy smar na wyczyszczonych częściach odpowiednio smarował wszystkie mechanizmy.
Wytrzeć nadmiar. Można też to koło nasmarować przed, ale ja wtedy nie chciałem tego wszystkiego upaćkać w smarze, więc jak już zmontowałem te wszystkie yy, podkładki karbonowe, dopiero teraz nałożyłem smar. Może to jest zła kolejność, nie wiem, wydaje mi się, że dobra, to nie rozprowadzi. O. Widzicie? Po to zrobiliśmy sobie to zdjęcie, żeby było wiadomo, jak to zamontować. Tu jeszcze zauważcie, to jest takie idiotoodporne. Jak nie wiecie jak, to o, tu się taki składa, ciach, i musi pasować, tak?
Jak już mamy wszystko założone, założone sprężynki, dokładamy trochę tutaj jeszcze smaru. Sprawdzamy, czy się wszystko dobrze kręci. Jak dobrze, nakładamy. Teraz jest bardzo ważna rzecz, ponieważ tu w tej obudowie jest łożysko, które blokuje ruch korbki. Musi być założony dobrze, czyli najpierw zakładam łożysko, to zwykłe toczne i to jest ważne. To łożysko ma taką śmieszną budowę, że to łożysko jest ważne. Z jednej strony jest tylko zwykła taka obudowa, a z drugiej są takie jakby, o, takie przerwy, widzicie? O. I ta strona ma iść do wewnątrz, czyli tak. Jak założycie na odwrót, to się korbka nie będzie kręciła w dobrą stronę. Zaraz sprawdzimy. Ciach. Ciach, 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 uwaga. Tu są te, na te sprężynki też trzeba uważać, bo one dociskają ten cały... O, wszystko się kręci w tą stronę, czyli tak jak należy. No i po prostu skręcamy. Skręcajcie z wyczuciem, nie ma co przekręcać, bo połamiecie. Tu akurat w tym multiplikatorze obudowa jest wykonana z jakiegoś tam kompozytu. Włókna węglowe plus coś tam. Jak za, za mocno dokręcicie, strzeli Wam obudowa po, po multiplikatorze. Tak, teraz pokrętło docisku szpuli. I tak jak żeście sobie tu rozkładali te w odpowiedniej kolejności podkładki, takie nakładamy. Czyli najpierw to, potem idzie jedna ta do góry i druga do dołu. I one wtedy tworzą takie, o, że są wypukłe. Tu chodzi o to, żeby one były, nie wiem, czy to będzie widać, że one są tak. O, że one są tak. I tu jest, jak się je ściska, to one robią taki o, iu, iu, tak mają być. I do tego jeszcze tu jest podkładka na to, na koniec. I dopiero gwiazda. Oczywiście zakręcamy w drugą stronę, jakbyście odkręcali, bo jest lewostronny.
O. Kręcamy. No i teraz nakładamy e, tą taką podkładkę, która też sprężynuje. Korbka, śruba, o, żeby nie zerwać gwintu. Dociskamy. Tu wziąłem sobie teraz taki przyrząd. Dokręcamy. Nakładamy osłonkę, która powoduje, że to się nam nie obracało. Ciach, śrubka. Naprawdę chirurgiczna robota. Jak widzicie gdzieś na YouTubie filmy, że to takie idzie hop siup i szybko tralala, to naprawdę mnie to irytują takie tutoriale, gdzie gościowi wszystko wychodzi, a wam nic nie wychodzi. <laughs> Łącznie ze zgubieniem śrubki. Ostatnia śrubka. Yo. I skończone. No mistrzostwo świata wam powiem. Pięknie chodzi. Patrzcie. Pięknie. Się tak sprawdza. Ciach. Kręci, kręci. Pacjent przeżył. Kołowrotek nasmarowany, naoliwiony, wyczyszczony. Zobaczymy, będziemy testować nad wodą. Wygląda, że wszystko jest teraz dobrze. W odpowiedniej kolejności, tak jak trzeba. Jest taki mocny, sprężysty, wcześniej tego nie było. Także no, wydaje mi się, że jest wszystko ok w tej chwili. I to by było na tyle. Pot jeszcze mi spływa po plecach, naprawdę nie było lekko. Wydawało mi się, że tak po prostu rozkręcić kilka śrubek, poukładać to wszystko, przeczyścić, nasmarować i, i zmontować i po robocie i to pół godziny. Nagrywam chyba już trzy godziny, ale pacjent przeżył, chodzi bardzo fajnie, teraz jest taki zwarty. To jest fajny też ten, to sprzęgło. Nie wiem, co tutaj było nie tak, ale teraz jest takie a, Ach, naprawdę świetnie chodzi, fajnie strzela. Yy, yy, naprawdę można samemu naoliwić i nasmarować multiplikator. Yy, macie taki poradnik, przygotujcie sobie ze dwie godziny. Na, naj, najwięcej czasu schodzi na to czyszczenie, pozbycie się tego starego smaru i naprawdę ten sma-, smar stary trzeba ym, wyskrobać, wyczyścić i tak dalej, ponieważ on, wchodzą jakieś reakcje tych smarów, jak się jeden dziwny z drugim posmaruje, to one wtedy mogą powodować jakieś tam pienienie, jakieś dziwne, albo się zrobi twardy, albo jakiś inny, zacznie się to wszystko z tego multiplikatora wylewać, albo brudzić, albo zacznie chrobotać, albo na zimnym się zatnie i nie będziecie wiedzieli dlaczego. Także ja wszystkie łożyska, a tu już ich jest jedenaście plus jeden, tu w korbce, ostatnie, wszystkie łożyska naoliwiłem tą oliwką firmową Abu Garcia. Ją można kupić osobno. Wszystkie zębatki zostały nasmarowane tym Abu Garcia smarem, też można kupić osobno. To już jest taka fanaberia, czyli ten degreaser, czyli odtłuszczacz Abu, benzyna ekstrakcyjna, wiadomo, jakieś rozpuszczalniki niezbyt agresywne. Uważajcie na łożyska, a cała reszta to do wyczyszczenia. Im bardziej jesteście pedantyczni, tym to czyszczenie będzie dokładniejsze. No i tyle. I ja się cieszę, że kupiłem sobie taki zestaw Abu Garcia, gdzie teraz to wszystko, no ten, ten akurat w castingu się nie sprawdził ten śrubokręt, bo jest za gruby i, i no i niestety się tego za bardzo nie da odkręcić. Ale teraz po całym smarowaniu, czyszczeniu mogę to sobie ładnie spakować do dedykowanego pudełeczka. Ciachu, rachu i po strachu. O, ciach. Także użyłem, można powiedzieć, kosmetyków, czyli smarów i oliwki firmy Abu Garcia w takim fajnym piórniczku, który można sobie gdzieś tam wrzucić do szafki i zawsze mieć pod ręką, kiedy trzeba waszym multiplikatorom dać nowe życie. Także bardzo dziękuję za oglądanie, zostawcie subskrypcję, łapka w górę i widzimy się jutro na rybach. Cześć!